Hej, hej, Walk of Love, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Cześć, słuchajcie, start projektu dzisiaj. Także zapraszam wszystkich, którzy się zapisali, o wysyłanie screenów na grupę na Messengerze. Są dwie. Jeszcze nie wszystkich dodałem, dopiero założyłem tą grupę wczoraj, te grupy wczoraj. Zaraz jak tylko skończę trening, dodaję wszystkich. Gdyby ktoś nie został dodany do tej grupy, bo to wygląda w ten sposób, że no jednak jeśli ktoś nie jest z moich znajomych, to ciężko czasami znaleźć, jeśli ma popularne imię i nazwisko razem. Jan Kowalski. No ciężko będzie znaleźć taką osobę po zdjęciu profilowym. To po prostu napiszcie mi na priwa informację. Słuchaj, nie ma mnie jeszcze w grupie, ok? No bo musicie być w grupie screens i w ogólnej. W ogólnej generalnie będziemy poruszać kwestie techniczne. Może trochę motywować się, ale bardziej wolałbym, żebyśmy motywowali się na Facebooku niż na Messengerze. W grupie oczywiście Walk of Love, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Tam się motywujemy. Tam też będę wrzucał update'y, ale też na moich pozostałych profilach, także spokojnie. Co jeszcze? No dzisiaj, słuchajcie, wstałem o 5:30, hardcore. Dlatego, żeby uniknąć tego cholernego upału. Poćwiczone pompeczki, bicepsik, rozciąganie brzuszki. Jak ktoś chce fajny trening na brzuch, który robię w zasadzie od wielu lat, to mogę podesłać. I tak sobie myślę też, że codziennie rano będę wrzucał Wam jeden utwór, jeśli chodzi o muzykę, przy której chodzę. To jest generalnie Vocal Uplifting Trance. Taki gatunek muzyki, gdzie naprawdę super się chodzi. No i sami zobaczycie, jak się chodzi z taką muzyką. Także jeden kawałek dziennie z mojej playlisty. I tak, dzisiaj, słuchajcie, spróbuję zrobić tą dychę. Na razie jestem na trzecim kilometrze, jest godzina chyba 8, coś około. Wyszedłem o 7:30, jakoś tak. Dobra, jeśli macie jeszcze jakieś pytania, jeśli chcecie się dopisać, myślę sobie, że chyba przedłużę czas dopisywania się do projektu do końca weekendu, ze względu na duże zainteresowanie w ostatnich dniach, więc super. Mamy na liście w tej chwili mnie i 36 osób. 36 osób, to też ciekawe, nie? 3, 6, 3 plus 6, 9. Liczba Tesli. Nic nie dzieje się bez powodu. Aczkolwiek mam nadzieję, że dołączy do nas jeszcze w ten weekend kilka nowych osób. Jak macie kogoś, kto chciałby pochodzić, to dajcie znać. Trzymajcie się, hej.